Kupiłem sobie stojak do wiertarki. Dlaczego stojak? Bo nie mam miejsca na wiertarkę kolumnową, nie mam miejsca na wiertarkę stołową, nie mam miejsca po prostu na duże maszyny. Dlatego postanowiłem zakupić właśnie stojak do wiertarki, tak aby wiercenie prostopadłe były rzeczywiście wierceniem prostopadłym pod kątem 90 stopni. Do tej pory ufałem swojej ręce, ale już jej nie ufam. Moja waga padła na ten stojak z yato YT-82971. Ja nazywam się Sławomir Gagatek i prowadzę narzedziak.pl. W opakowaniu znalazłem kołnierze do mocowania wiertarek, ale też mini szlifierek, bo widzę, że jest kołnierz na 20 mm, zestaw imbusików do montażu, regulacji i dociskania tych wszystkich elementów, rurkę z korpusem i ona już jest naprawdę solidnie tutaj zamocowana. Nic tutaj nie fruwa, nie drga, nie buja się, także jest to porządny sprzęcior, jeżeli chodzi o pracę. Miałem dużo gorsze w rękach. Zresztą bardzo fajna i dobra rzecz, że to już jest złożone, że nie trzeba układać tych puzli jak w tych najtańszych stojakach, blaszakach takich, które się poddają pod byle czym. Może trzeba będzie dokręcić śruby, żeby tam docisnąć, coś doregulować. Dźwignia i podstawa, i to jest powód, dla którego zdecydowałem się właśnie na ten stojak z yato, a nie na jakiś inny, bo ta podstawa nie jest ani aluminiowa, ani blaszana. To jest żeliwna podstawa, no naprawdę swoje waży. Nie wiem, kilo 200, kilo 500, nie mam wagi, żeby to wam podać dokładnie, ale o to chodziło. To ma być ciężkie, że nawet jak nie przymocuję na stałe do stołu, to żeby to miało jakiś swój własny ciężar i żeby to nie przeważało tego podczas pracy. Złożenie tego w tym momencie to jest banalnie proste. Wkładamy rurkę tutaj do otworu, dobieram sobie kluczyk, mniej więcej centruję. Dobra, mam wycentrowane i dokręcam jedną śrubeczkę, drugą. Stojak tak naprawdę już jest kompletny, gotowy do pracy. Dźwignię po dokręceniu, widzisz, ona musi tak pod takim delikatnym kątem i teraz mamy już dźwignię, która będzie nam służyła. Ma troszeczkę śrubek, pewno będziesz się zastanawiał, do czego one służą. Te, dokręcając te śrubki, jest większy opór, troszeczkę inaczej pracuje. Odkręcając po prostu na pełnym luzie jedziemy z tematem. Mamy podziałkę do 6 cm, czyli zakres głębokości wiercenia. To regulujemy tym tutaj wskaźnikiem, który też sobie kluczykiem nie ten, a dokładnie ten. Regulujemy sobie, na jaką głębokość ma być ten posuw, tak żeby tutaj za każdym razem gdzieś tam nie zerkać, nie sprawdzać, nie zaznaczać na wiertle. Dokręcamy, ustawiamy sobie, dajmy, co ja tu ustawiłem, 3 cm i finito. Co jeszcze ciekawego, to popatrz tutaj, możliwość obracania całej tej głowicy do 90 stopni nawet. No to fajna rzecz jest, żeby użyć ją z jakimś frezem albo starnikiem, albo zamocować na wiertarce na przykład dysk szlifierski i wtedy ten dysk będzie w takiej pozycji i będziesz mógł sobie to używać jako takiej szlifierki stacjonarnej. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Możesz sobie te kąty ustawić. Tutaj jest co 15 stopni. Tutaj są dwie śrubki, które trzeba poluzować, obrócić to do kąta 45 stopni, zblokować i wtedy ten posuw, głębokość wiercenia oczywiście albo na maksa, albo gdzieś tam ustawione pomiędzy, elegancko nam wierca się pod odpowiednim kątem, który sobie ustawi. Podstawa, jak już wspominałem, jest żeliwna, rurka stalowa i gruba jest. Ona ma 1,5 mm, To nie jest taka rurka, że się człowiek boi, że w palcach zgniecie. Aha, no i jeszcze tutaj tymi śrubami, które tutaj mamy, luzując je, możemy sobie cały ten element przesunąć w górę, w dół, w zależności jak długimi wiertłami będziesz pracował, tak żeby sobie ustawić konkretną wysokość, a później doprecyzować głębokość wiercenia tutaj na tej dźwigni. Jak to będzie wyglądało? Czy to będę mógł używać z wkrętarką? Raczej nie. Raczej zawsze one gdzieś tutaj w tym miejscu mają sprzęgło i nie ma możliwości zamocowania. Natomiast przy klasycznych wiertarkach zawsze jest taki kołnierz, który możesz zamocować właśnie w uchwycie. To będzie komplet, czyli w taki sposób będzie to pracowało. Miejsca oczywiście na zamocowanie imadła jest. Są oczywiście też w podstawie otwory do mocowania do blatu. Jeszcze sprawdzę, jak to pracuje z wiertarką, czy gdzieś nie ha. Wszystko jest jak ta lala. I dlaczego mój wybór padł właśnie na ten stojak, a nie na jakiś inny o 20-30 zł tańsze? Są dużo droższe stojaki z Wolcrafta chociażby, które kosztują tam chyba 400 zł z kawałkiem. Nie mam takich potrzeb, żeby mieć aż tak precyzyjny stojak i dlatego zdecydowałem się na ten, który uważam, że w swojej klasie cenowej jest chyba jednym z lepszych na polskim rynku. Jeżeli spodobał Ci się film, zapraszam do komentowania. Jeżeli taki stojak chciałbyś nabyć, możesz go oczywiście nabyć w Narzędziaku, czyli narzedziak.pl, w wyszukiwarce YT-82971.